Cześć, przed Wami Opelek Mokka silnikiem jeden cztery turbo. Mamy tutaj nieszczelną klimatyzację. Układ jest napełniany czynnikiem jeden dwa trzy cztery Y F i mamy już to zdiagnozowane. Jest tutaj dziurawa chłodnica, skraplacz klimatyzacji, więc pokażę Wam, jak krok po kroku zabrać się do wymiany i montażu nowego skraplacza. Te elementy, które są powtarzalne albo są po prostu odbiciem lustrzanym, jak choćby demontaż nadkola, będą pokazane tylko z jednej strony, tak żeby nie przedłużać specjalnie i niech to wszystko w miarę sprawnie nam pójdzie. Demontujemy sobie wszystkie wkręty, kołki i całkowicie ściągamy to nadkole, tak żeby mieć idealne dojście do wszystkiego. I nadkole na bok, śruba spinająca zderzak i od wewnątrz wszystkie kołeczki musimy powciskać, tak żeby żadnego nie ominąć. Nie szarpać tego bez wcześniejszego wciśnięcia kołków. Mogą się pozrywać, potem to będzie odstawało nieestetycznie. A tak mamy idealne dojście, więc warto to wszystko dokładnie i na spokojnie zrobić. Listewka zeszła. Teraz dokładnie widać, ile mamy kołków w których miejscach. Teraz jednym dynamicznym szarpnięciem łatwo odchodzi nam zderzak. Odpinamy wtyczkę, przewód od zbiorniczka spryskiwaczy, tak samo wtyczkę od halogenu i od czujników parkowania przednich. Z drugiej strony halogen i czujnik temperatury, o ile dobrze pamiętam, że to jest czujnik temperatury. Tak samo dynamiczne szarpnięcie, zderzak odskakuje. Spod spodu czekają nas jeszcze wkręty, więc szybkie narzędzie i odkręcamy.
Już nam się zderzak z dołu rusza. Przechodzimy wyżej. Tutaj sobie ściągamy atrapkę. Ona jest zamocowana na samych kołkach, więc wszystkie podważamy, wyciągamy tak, żeby się nie połamały. Atrapa na bok i ukazuje nam się mocowanie zderzaka. Zderzak łatwo schodzi, nie trzeba się z nim szarpać i odstawiamy w bezpieczne miejsce. Konieczne jest odkręcenie dolnego wzmocnienia, dolnego pasa. Wzmocnienie to jest przykręcone na solidnych śrubach. Tam, gdzie nie uda się dojść narzędziem udarowym, będzie trzeba odkręcać ręcznie. Następnie prowadnicę powietrza. Ona trzyma się na czterech kołkach.
Spryskujemy miejsce, które wcześniej już widzieliśmy i widać, jak to się pieni. Teraz w szesnastokrotnym przyspieszeniu widać, jak buduje się nam fajnie piana. Spuszczamy azot i możemy bezpiecznie demontować przyłącza. Tutaj na szczęście nakrętka, śruba nie były zapieczone, więc to wszystko się delikatnie odkręciło i rozłączyło. Po odkręceniu mocowania chłodnicy powinna nam delikatnie w dół wyjść. Oto i ona. Auto ma przebieg sto osiemdziesiąt tysięcy niecałe i chłodnicę trafiło. Przyjechała do nas nowa chłodnica marki Thermotech. Klient nie chciał inwestować w droższe części. Przekręcam starą szpilkę do nowej chłodnicy, ponieważ miałem już parę przypadków i w skraplaczach, i w osuszaczach, że te śruby i szpilki fabryczne, które są dostarczane razem z nowymi produktami, no po prostu potrafią się zerwać same, pęknąć przy dokręcaniu, albo co gorsze, już po serwisie, kiedy auto jest gotowe, nawet potrafi taką szpilkę wyrwać. Jak mamy możliwość, od razu czyścimy zespół chłodnic. Widzicie, co się dzieje. Masa liści, kurzu, to wszystko potem ogranicza przepływ. Myjemy przyłącze benzyną,
No, myślę, że tak.
wydmuchujemy powietrzem i smarem Multilube smarujemy tak, żeby o-ringi potem fajnie nam się ułożyły i doszczelniły. Nie są to typowe o-ringi, są to podkładki gumowo-metalowe. Takie rozwiązanie stosowane bardzo często właśnie w Oplach i Fiatach, jeżeli chodzi o montaż skraplacza. I tutaj tak samo delikatnie smarujemy, nie dajemy tego za dużo i nie wlewamy do środka tego smaru, tylko i wyłącznie po zewnątrz, tak żeby to zabezpieczyć antykorozyjnie i żeby guma mogła się ładnie ułożyć. Teraz skręcamy złącze, ale skręcamy je tylko tak, żeby w palcach się trzymało i wszystkie miejsca montażowe od razu smarujemy, tak by na przyszłość ułatwić sobie lub komuś innemu pracę.
Także gwinty na śrubach, gwinty w nakrętkach. To wszystko dobrze przesmarować, ewentualnie przeczyścić. Kiedy już skraplacz jest właściwie przykręcony, możemy dociągnąć złącze. W międzyczasie nabijamy ciśnienie i sprawdzamy szczelność tego połączenia. I już nam się rozpocznie w tym momencie parogodzinny cykl testu szczelności na wysokim ciśnieniu. Wszystkie elementy w kolejności odwrotnej. Nie zapominamy właśnie o takich plastikach, maskownicach, prowadnicach, bo bardzo często zdarza się, że leży to gdzieś z boku, przychodzi zderzak, a potem nagle się orientujemy, że o, zapomnieliśmy. Więc jeszcze raz demontaż. A jednak demontaż zderzaka to jest zawsze ryzyko, że któryś zaczep nie wytrzyma i puści, a potem to wszystko nieestetycznie wygląda. Zderzak wjeżdża na swoje miejsce. Jak demontaż był dynamicznym szarpnięciem, tak montaż delikatnymi puknięciami i też wszystko powinno wskakiwać na swoje miejsce. Jeżeli gdzieś w szynach byłby piach, syf, warto to wszystko wyczyścić, żeby gładko weszło. Wpinamy wtyczki, przykręcamy wkręty od spodu, kontrolujemy stan, ilość kołków, wkrętów, tak żeby niczego nie zabrakło. A jeżeli zobaczymy, że już nie mamy kołka i wkręta, a jeszcze się znajdują miejsce, to dołóżmy od siebie. Tutaj teraz kolejność odwrotna, czyli w pierwszej kolejności nadkole, wszystkie śruby, wkręty, a potem listwa. Dobrze wyczyścić miejsce, gdzie przychodzi listwa. Między kołkami a blachą znajdują się jeszcze takie cienkie gumowo-piankowe podkładki. Też dobrze je zastosować, żeby tam żadnych drgań nie było. Montujemy koła, nie zapominamy o przykręceniu ich kluczem dynamometrycznym. Zostawiamy auto na parę godzin, żeby potwierdzić, że jest klimatyzacja szczelna. Wykonujemy serwis. Podobało się? Łapka w górę. Masz pytania? Daj komentarz. Dziękuję.